I teraz przechodzę w zasadzie do najważniejszego punktu, najbardziej ciekawego, które myślę, że będzie w stanie nam tutaj przedstawić, gdzie mamy upatrywać największego wroga, tak przynajmniej w mojej opinii, gdzie jest to zagrożenie dla rodziny, gdzie jest to zagrożenie dla małżeństwa, gdzie jest to zagrożenie dla naszych wartości, bowiem rewolucja kulturowa nie śpi i bardzo aktywnie działa, w Polsce również. To jest to miejsce, gdzie przez wiele lat intensywna propaganda, intensywna pas transmisyjny z, ze złymi wzorcami do naśladowania nas atakuje. Myślę, że każdy z nas pamięta taki serial amerykański Moda na sukces, prawda? To był hit, to wszyscy musieli to oglądać, część osób śmiała, część może oglądała z zainteresowaniem, część być może nawet pasjonowała. Żeby nie być gołosłownym, to mogę powiedzieć, że w szczycie zainteresowania jeden odcinek, który tam liczył około dwudziestu pięciu minut, oglądało w Polsce, mówię tylko i wyłącznie w Polsce, a wiemy, że film oczywiście był w Stanach Zjednoczonych przedstawiany i także w innych krajach, ale tylko w Polsce jeden odcinek śledziło pięć milionów osób. To są oficjalne dane, które udało mi się znaleźć, a zatem jest to no, wielki sukces, tak? Taka oglądalność to oznacza, że wszystkie te informacje, które tam się pojawiały w tym, w tym serialu, no, wpływały w jakiś sposób na mentalność widzów, na kształtowanie poglądów, kształtowanie postaw. Ale teraz do tej najbardziej zabawnej sprawy. W latach tysiąc dziewięćset osiemdziesiąt siedem do dwa tysiące dwudziestego pierwszego zanotowano w tym serialu aż dziewięćdziesiąt dziewięć ślubów. No, można powiedzieć, to w jakimś sensie jest naturalne, no bo ten serial był trzydzieści lat produkowany, więc dziewięćdziesiąt dziewięć ślubów to być może jest całkiem rozsądna liczba. Oczywiście nie wnikam tu już w, w podział na śluby kościelne, śluby cywilne, śluby jakieś tam humanistyczne. Po prostu umownie nazywamy małżeństwem dwie osoby, które tak się przedstawiały. No i jednocześnie oczywiście zanotowano czterdzieści dwa rozwody, zatem te dziewięćdziesiąt dziewięć ślubów było na nic, bo aż czterdzieści dwa rozwody tych wszystkich par serialowych, z czego i dodatkowe siedemnaście zostało unieważnionych. Niektóre były unieważniane w serialu oczywiście, z tego powodu, że para małżeńska, para narzeczonych, że nazwijmy to w ten sposób, zawierała ślub, z, pomimo tego, że już trwała w jakimś związku małżeńskim w tym serialu. A więc to pokazuje, w jaki sposób śluby, małżeństwa były przez wiele lat w Polsce przedstawiane, tak? Były przedstawiane jakaś, jakaś karykatura, tak? Wszyscy pamiętamy głównych bohaterów, być może się z nich trochę podśmiewamy, ale jednak to na pewno oddziaływało na nasze postrzeganie małżeństwa, rodziny, na Myślenie o tym, w jaki sposób w przyszłości można tworzyć rodzinę. No bo skoro przez dwadzieścia lat wierny widz Mody na sukces oglądał, że zanotowano dziewięćdziesiąt dziewięć ślubów, ale czterdzieści dwa rozwody, w tym siedem, dodatkowo oprócz tego siedemnaście unieważnień tych ślubów z kuriozalnych powodów, no to się nagle okazuje, że w sumie te rozwody to taka w zasadzie codzienność, no po prostu kolejny etap w życiu. Skoro, skoro przychodzi do jakichś problemów, jakichś nieporozumień albo pojawia się nowa osoba na horyzoncie, bardzo ładna, atrakcyjna albo, albo mądra, no to się okazuje, że być może jest to jakaś szansa. Myślę, że taka, mówiąc wprost, już, już propaganda jednak miała poważny wpływ na, na myślenie, świadomość Polaków. I mówimy oczywiście o Polsce, a, a Stany Zjednoczone czy też inne kraje to, to zupełnie inna bajka. Wracając jeszcze, bo zapomniałem o tym wspomnieć, wracając do Mody na sukces, właśnie w dziewięćdziesiątym siódmym roku to był szczyt oglądalności Mody na sukces, pięć milionów widzów oglądało każdy z odcinków. Ciekawe jest to jednak, że w, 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 aż sześćdziesiąt procent osób, które w, da, w tamtym momencie oglądało, kiedy oczywiście ten serial był emitowany, oglądało telewizor, to właśnie aż sześćdziesiąt procent osób miało włączony kanał z odcinkiem Mody na sukces. A zatem sześćdziesiąt procent osób oglądających w danym momencie telewizor patrzyło na e, dziwne sytuacje, losy głównych bohaterów. I ciekawe jest to, że e, zarówno tak się działo w grupie wiekowej cztery plus, a więc również zahaczamy tutaj o dzieci, ale również w pokoleniu szesnaście czterdzieści dziewięć. A zatem można powiedzieć, że młode osoby, osoby, które zastanawiały się nad swoim przyszłym życiem w małżeństwie, planujące małżeństwo, właśnie miały takie, a nie inne wzorce.
Blah, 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 blah.
Ja no, przyznam szczerze, nie oglądałem tego serialu zbyt namiętnie, a w zasadzie obejrzałem może dosłownie jeden albo dwa odcinki.